W dzisiejszym odcinku poruszę temat picia herbaty z cytryną. Na pewno wiele osób spotkało się ze zdaniem, że łączenie herbaty z cytryną to prosta droga, by w przyszłości zafundować sobie chorobę Alzheimera, a wszystko to przez aluminium, czyli inaczej glin, który znajduje się w takiej miksturze. Postanowiłem przyjrzeć się bliżej temu zagadnieniu i sprawdzić, czy rzeczywiście herbata z cytryną to zakazane połączenie i w związku z tym, czy należy go unikać. Na wstępie dwa słowa o samym glinie. Otóż glin jest jednym z najobficiej występujących pierwiastków w skorupie ziemskiej. Glin będący składnikiem wielu skał jest wypłukiwany przez wodę i w ten sposób trafia do gleby. I jak można się spodziewać, wszystko lub prawie wszystko, co rośnie na takiej glebie, będzie pochłaniało właśnie ten pierwiastek i wbudowywało go w swoje tkanki. Nie inaczej jest w przypadku krzewu herbacianego, z którego później zrywa się liście, które ostatecznie w postaci herbaty lądują w naszych szklankach. Należy tu podkreślić, że każdy rodzaj rośliny w nieco innym stopniu wyciąga glin z gleby. I tak się w przyrodzie zdarzyło, że większe ilości tego pierwiastka są pobierane właśnie przez krzew herbaciany. Dla samego krzewu herbacianego glin jest bardzo ważny, ponieważ pośrednio pobudza on wzrost tej rośliny. Dzięki niemu roślina ta lepiej wchłania i wykorzystuje fosfor, a to przyczynia się właśnie do jej rozwoju. Oczywiście na ostateczny poziom glinu w roślinach ma wpływ wiele różnych czynników, w tym szeroko pojęte warunki uprawy, okres zbioru i sposób przetwarzania liści. Wróćmy jednak do samej herbaty z cytryną. Dlaczego to właśnie dodatek cytryny sprawia, że herbata rzekomo staje się niebezpieczna pod względem glinu, tym bardziej, że cytryna praktycznie nie zawiera tego pierwiastka? Otóż wszystkiemu winny jest kwas cytrynowy obecny w cytrynie. Związek ten zwiększa wypłukiwanie glinu z liści, który przechodzi do naparu. Wynika to z tego, że sok cytrynowy obniża pH herbaty, a to sprzyja właśnie przemieszczaniu się składników mineralnych i ich rozpuszczeniu w wodzie. Mało tego, w normalnych warunkach glin znajdujący się w liściach herbaty jest bardzo słabo przyswajalny przez organizm człowieka. To znaczy, że jeśli dostarczymy go wraz z napojem, to mówiąc kolokwialnie przeleci on przez nasz przewód pokarmowy i zostanie wydalony. Rzeczywiście nieco inaczej jest w przypadku, gdy glin połączy się z kwasem cytrynowym. Wówczas powstaje związek o nazwie cytrynian glinu, który charakteryzuje się wyższą przyswajalnością, czyli po spożyciu herbaty większe ilości glinu przedostają się do krwiobiegu. Wynika to z tego, że w naszym organizmie znajdują się cząsteczki, które transportują cytryniany, w tym wspomniany cytrynian glinu, z przewodu pokarmowego do krwi. Spójrzmy teraz, jak to przekłada się na konkretne liczby. W 2017 roku pojawiła się praca naukowa, w której autorzy sprawdzali, ile glinu znajduje się w zwykłej herbacie czarnej i herbacie czarnej z dodatkiem soku z cytryny.
Zawartość glinu, którą za chwilę podam, odnosi się do litra napoju, czyli do 4 lub 5 szklanek. Otóż okazało się, że w jednym litrze czarnej herbaty, która była zaparzana przez 5 minut, znajdowało się od około 5,5 do 8 mg glinu. Dodatek soku cytrynowego spowodował wzrost zawartości glinu o około 20 do 50% w zależności od rodzaju badanej próbki, czyli poziom tego pierwiastka wahał się od 6 do 10 mg w litrze napoju. Jednocześnie muszę podkreślić, że w innych badaniach odnotowano o wiele niższy poziom glinu w zwykłych herbatach i herbatach zaparzanych z dodatkiem cytryny. Mam tu na myśli ilości rzędu około 2 mg na litr. Ta zróżnicowana zawartość glinu wynika z tego, o czym wspomniałem na początku filmu, czyli m.in. z warunków uprawy krzewu herbacianego. Jeśli już wiadomo, dlaczego zawartość glinu czy aluminium zwiększa się w herbacie po dodaniu cytryny, przejdźmy teraz krok dalej i wykonajmy podstawowe obliczenia. Przedtem jednak dodam, że w różnych częściach świata istnieją instytucje badawcze, których działką jest toksykologia żywności. Zajmują się one określaniem, jakie dawki różnych substancji są dla nas bezpieczne. Organizacje te ustaliły, że tolerowana dawka spożycia glinu wynosi 2 mg na kilogram masy ciała na tydzień. Oznacza to, że jeśli mamy przeciętnego Kowalskiego o masie ciała równej 60 kg, to w założeniu bez obaw o zdrowie mógłby dostarczyć on z żywnością 120 mg glinu w ciągu tygodnia. W przeliczeniu na jeden dzień jest to zatem 17 mg. Na podstawie przytoczonych wyników badań przyjmijmy w uproszczeniu, że jedna szklanka herbaty dostarcza nam około 1,5 mg glinu. Jeśli przeciętna osoba o podanej masie ciała spożyje w ciągu dnia 3 takie herbaty, wówczas pokryje dopuszczalny bezpieczny poziom glinu w około 25%, czyli w 1/4. Biorąc pod uwagę to, że to właśnie herbata jest jednym z głównych źródeł pokarmowych glinu w naszej diecie, to wydaje się, że ta 1/4 nie jest jakimś strasznym wynikiem. Pozostaje nam jeszcze stosunkowo duży margines bezpieczeństwa, jak chodzi o ilość glinu, którą możemy spożyć. Ale to nie wszystko. Pamiętajmy bowiem, że znaczenie ma również to, ile glinu wchłonie się z przewodu pokarmowego. Przed chwilą powiedziałem, że glin łączy się z kwasem cytrynowym i na skutek tego powstaje cytrynian glinu, który w teorii przyswaja się w większym stopniu. Jednak spójrzmy, jak to wygląda w praktyce. Dla przykładu w jednym z przeprowadzonych badań naukowcy jednoznacznie pokazali, że picie 500 ml herbaty z cytryną dziennie nie spowodowało istotnego wzrostu poziomu glinu we krwi. Zapewne zastanawiają się Państwo, dlaczego tak się stało, dlatego teraz dwa słowa wyjaśnienia. Po pierwsze, tylko część glinu obecnego w herbacie łączy się z kwasem cytrynowym, czyli to nie jest tak, że cały glin, jaki tylko przedostanie się do naparu, utworzy cytrynian glinu. Po drugie, tak jak już powiedziałem, cytrynian glinu przyswaja się lepiej niż jony glinu, które występują w postaci niezwiązanej.
Jednak trzeba podkreślić, że poziom wchłaniania i tak jest bardzo znikomy, bo wynosi poniżej 1%. To trochę tak, jakby siostra podarowała nam 10 groszy, a następnie brat dałby nam 20 groszy i ogłosił uroczyście, że jest niezwykle hojny i wspomaga nas finansowo dwa razy bardziej niż skąpa siostra. Mówię o tym, ponieważ nie zawsze określenia typu 2, 3, 4 razy więcej powinny robić na nas wrażenie. Pod uwagę należy wziąć również wartości bezwzględne, a te w tym przypadku pokazują, że czy glin występuje w postaci wolnej, czy związanej z kwasem cytrynowym, to i tak wchłania się bardzo słabo. Zanim przejdę dalej, więcej podobnej wiedzy przekazuję w moim porannym dzienniku zdrowia, dlatego chciałbym teraz krótko zaprosić Państwa, aby się na niego zapisać. Dziennik, czyli darmowy biuletyn mailowy, piszę i wysyłam od poniedziałku do piątku o 6 rano, więc jest to sposób, aby rozpocząć dzień od ciekawej wiedzy o metodach na lepsze zdrowie. Każdy dziennik piszę prosto i krótko, aby był szybką i lekką lekturą do porannej kawy lub herbaty. Aby się zapisać na dziennik, wejdź na www.drbartek.pl/dziennik. Pole na zapis znajduje się pod zieloną strzałką. Serdecznie zapraszam, a teraz wracam do tematu. Oczywiście trzeba mieć świadomość, że u osób, które dzień w dzień spożywają dużo większe ilości herbaty, mam tu na myśli ilości rzędu 5-6 herbat dziennie, poziom glinu we krwi może wzrosnąć. Niemniej stężenie to wciąż nie będzie niebezpieczne. Wobec tych wszystkich informacji można powiedzieć, że przy umiarkowanym piciu herbaty z cytryną przez osoby dorosłe, czyli około 3 szklanek dziennie, nie ma żadnych obaw, jak chodzi o zagrożenie glinem. Choć jednocześnie muszę podkreślić, że sytuacja ta może wyglądać o wiele gorzej w przypadku dzieci, które codziennie piją 3 lub 4 szklanki herbaty z dodatkiem soku cytrynowego. Wynika to z tego, że osoby młodsze dostarczają większych ilości glinu w przeliczeniu na swoją niższą masę ciała. Jeśli ktoś z Państwa nie wierzy jednak tym wyliczeniom i wszystkim danym, które płyną z różnych zakamarków naukowego świata, to pozostaje proste rozwiązanie, a mianowicie, aby znacznie obniżyć stężenie glinu w herbacie, wystarczy najpierw zaparzyć liście, następnie je odcedzić i dopiero wówczas do naparu dodać sok z cytryny, czyli nie dodajemy soku z cytryny, gdy w napoju znajduje się susz herbaciany, a dopiero wyciskamy go wtedy, gdy pozbędziemy się suszu. Jak Państwo widzą, herbata i cytryna to nie jest związek toksyczny, który podstępnie podtruwa nasze zdrowie. Po zapoznaniu się z danymi liczbowymi uważam, że to, czy spożywamy zwykłą herbatę czy herbatę z cytryną, nie ma praktycznie żadnej różnicy. Powiem szczerze, że sam wielokrotnie dodaję sok z cytryny do herbaty, w której na dnie pływają fusy. Ani razu w takiej sytuacji ręka mi nie zadrżała. Jestem zdania, że czasem zbyt nadgorliwie podchodzimy do pewnych zagadnień i sami tworzymy sobie pewne problemy, które później bohatersko rozwiązujemy.
Zbyt wnikliwie podchodzimy do tematów mało istotnych, a zbyt pobieżnie traktujemy sprawy, które rzeczywiście mają duże znaczenie dla zdrowia. Choć oczywiście szanuję zdanie osób, które uważają inaczej i dla których herbata z cytryną stanowi zagrożenie. Wbrew pozorom nie należy lekceważyć takich przekonań, bo istnieje coś takiego jak efekt nocebo, który jest przeciwieństwem efektu placebo. Jeśli jesteśmy święcie przekonani, że coś nam może zaszkodzić, to może się tak wydarzyć bez względu na wysoki poziom bezpieczeństwa danej substancji, jaki wynika z toksykologii. Moim zadaniem było przedstawić Państwu, jak w praktyce wygląda sytuacja z piciem herbaty z cytryną, a Państwu pozostawiam do samodzielnej decyzji, co z tym fantem zrobić. Na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.